Cześć, tutaj Norbert Pajek L T T. Witam Was ponownie w pierwszym odcinku na temat zakładki Compositing. W tej zakładce tak naprawdę programujemy nasz content i to, jak będzie wyświetlony. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak importować swój własny content do oprogramowania Pixery. Aby importować swój własny content, przechodzimy do zakładki Compositing. W dolnym lewym rogu możemy znaleźć ikonkę plusa, który po naciśnięciu otwiera eksplorator plików. Możemy importować pliki pojedynczo lub kilka naraz, zależy tak naprawdę, co zaznaczymy, a potem naciśniemy importuj. PIXERA potrafi importować content prosto z eksploratora plików funkcją drag and drop. Bardzo dużym plusem Pixery jest ilość formatów obsługiwanych przez ten media server. W przypadku innych media serwerów najczęściej trzeba było content przerenderować na wskazany format. Możemy zmienić sposób wyświetlania podglądu contentu, który zaimportowaliśmy z listy na Matrix, używając przycisku obok. W przypadku, kiedy mamy bardzo dużo materiału w naszym projekcie, dobrym pomysłem może się okazać tworzenie różnych folderów i sortowanie naszego materiału w celu jak najlepszej organizacji. Istnieje też możliwość podglądu informacji na temat naszego kontentu, jak rozdzielczość, ilość klatek na sekundę i tak dalej. Aby to zrobić, trzeba nacisnąć prawym przyciskiem myszy wewnątrz folderu z naszym materiałem, po czym pod Display Option mamy do wyboru kilka opcji. Kiedy wybierzemy jeden z materiałów, po prawej stronie ukazują nam się wszystkie informacje na temat tego pliku. Po naciśnięciu Assets mamy podgląd na temat dystrybucji naszego pliku wobec serwerów klientów. Jest to przydatne, kiedy używamy więcej niż jeden serwer w naszym projekcie. Aby usunąć materiał, musimy go wybrać, a potem nacisnąć ikonkę kosza w dolnym lewym rogu. Możemy też użyć prawego przycisku myszy, po czym Remove. Pod folderem Models możemy importować swoje modele trzy D, które możemy użyć do naszej kompozycji. Pod folderem Effects znajdziemy wszystkie wbudowane efekty, które możemy użyć. A pod Live Inputs wszystkie wejścia live, takie jak N D I Streams. Po prawej stronie od zakładki Resources możemy znaleźć Timelines. Tutaj jest całkowita lista wszystkich naszych timeline'ów w kompozycji. PIXERA obsługuje więcej niż jeden timeline. Następna zakładka Screen Groups jest to lista grup ekranów, którzy, które sami tworzymy dla ułatwienia programowania. W następnym odcinku zobaczymy podstawy programowania timeline'u. Do zobaczenia.